Dzień Popo. Popo, jesteś gotowy? Tak. Okej. O której idziesz spać? I wstaj. No dobra, o której idziesz spać? Razem z Adriankiem. O której wstajesz? Razem z Adriankiem. Z kim jesz śniadanko? Z Adriankiem. Jakie śniadanko? Małą kanapeczkę. A, chwilę, moment, jesteś taki malutki, to jakim cudem masz... Jak? Jak? Okluszki. Aha. Dobra, teraz będzie pytanie dwa, okej? Okej, ale... Co, Popo? Nie mogę teraz. Dlaczego? Sikałem się. O kurde! Dobra, wróciliśmy. Na serio musiałeś to, Popo? Nie. Ale... <laughs> Nie, no musisz. No dobra, nieważne. Yy, przechodzimy do pytania drugiego. Popo. Tak? Czy jesteś smu- czy jest ci smutno, gdy Adrian idzie do szkoły? Nie. Dlaczego? Bo zabiera mnie. Aha. A no. <laughs> Zabieram cię przecież. Dobra. E... Kolejne pytanie. Wiesz jakie? Nie. A domyśl się. Eee, eee, eee. Albo o takie pytanko. Opowiedz mi, co robisz, ok? Okej. Rano wyłączam budzik, a później wstaję. Później myję zęby. No. Próbuję otworzyć kran. A, woda mnie dopadnie! Później schodzę z zlewu jakoś. Jem z Adriankiem śniadanko. A właśnie, mówiła, że budzę się z Adriankiem. Bo mamy budziki o tej samej porze. Dobra. Jem to później śniadanko. On mnie pakuje do, plecak, do plecaka. Idziemy do szkoły online albo do prawdziwej. Spędzamy tam czas. Wracamy do domku. On odrabia lekcję, a ja wtedy stoję i patrzę się na niego.
Nie wiem nawet, co to jeden dodać jeden. Eee... Adrian, powiedz, ile to? Dwa? A ja myślałem, że to trzy. Dobra, wracamy po krótkiej przerwie. Później, gdy odrobi pracę domową, bawimy się, myjemy zęby, idziemy spać. Albo jakiś film oglądamy, jeśli jest sobota. I tak spędzamy czas. No. To idę się pobawić. Pobawić się kamerą. <laughs> Tutaj mnie nie znajdzie Adrian. Dobra. Na razie mnie nie widzi. O nie! Adrian! Nie! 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 To skoczę! Dobra, chyba jesteśmy bezpieczni. Nie! Adrian! Adrian, to łaskocze! Adrian, uciekam! Popo, gdzie idziesz? To dosyć łaskotek na dziś. Okej. Po brzuszku.